Zgłosił Pan bardzo poważny problem na sesji Rady Miasta. Problem dotyczy zabezpieczeń meczów, tak naprawdę nie bełchatowskiej drużyny.
Tak, wczoraj na Komisji Prawa komendant policji poinformował nas o tym, że w związku z wynajęciem stadionu miejskiego na potrzeby rozgrywek Ekstraklasy z udziałem Rakowa Częstochowa, no może dojść do sytuacji, w której zabezpieczenie tego, tego wydarzenia będzie spoczywało na bełchatowskiej policji, a nie na śląskiej, tak jakby się wydawało zgodnie z siedzibą. No w związku z tym okazało się, że mogą być poniesione bardzo duże koszty, bo to na organizację siedmiu meczy to utrzymanie porządku też od stu trzydziestu do stu sześćdziesięciu tysięcy złotych. A co gorsza, pan komendant powiedział o tym, że będzie się to wiązało z wycofaniem około dwustu osiemdziesięciu patroli w ciągu najbliższego pół roku, co będzie się z-, mogło, może się oczywiście wiązać, bo nie przesądzamy tego, że tak będzie, ale no, taki komunikat otrzymaliśmy, może się wiązać na przykład z dłuższym oczekiwaniem na patrol policji przy zdarzeniach drogowych, przy różnych rodzajach przestępstw i, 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 i wielu innych zdarzeniach, w których policja bierze udział. No i to jest na tyle niepokojący sygnał, że podniosłem go właśnie na sesji Rady Miejskiej, żeby można było zareagować. Jak Państwo widzieli, no, było to jednak chyba dużym zaskoczeniem dla wielu, a jeśli nie dla wszystkich radnych, bo, bo próbując początkowo potraktować to jako prozaiczny problem, no, urósł z tego jednak dość, dość poważny temat.
Znaczy miało być y, dobrze, dlatego że no, wiadomo, przyjazd y, drużyny z y, innego miasta y, i, i, i tym samym napływ kibiców, no w jakiś tam sposób y, tworzy pewien ruch, no nazwijmy to turystyczny w cudzysłowie, tak?
Tak. No co więcej, M C S też otrzyma za to pieniądze, więc poszło to na inwestycje w renowację stadionu, więc te aspekty były jak najbardziej pozytywne. Nie wiedzieliśmy zupełnie o kwestiach związanych z zagrożeniem bezpieczeństwa, bo to, bo to jednak jest chyba dość istotne dla mieszkańców, nie tylko tych wokół samego stadionu, bo oni teraz będą właściwie mecze mieć co tydzień, tak? No bo tak, tak to będzie, jeśli nawet, jeśli nie w, w, jedną, w jeden weekend, sobota, niedziela. Więc to będzie na pewno duże obciążenie dla nich. A tak jak pan komendant powiedział, no kibice Rakowa Częstochowa do grzecznych nie należą, więc ryzyko jest duże.
Co może samorząd zrobić w tej sytuacji? Nie wiem, radni będziecie wystosować jakieś stanowisko do komendantów śląskiej policji na przykład?
Szczerze mówiąc, przyznam szczerze, że nie mamy zielonego pojęcia, jak wygląda procedura przesuwania tych środków, na przykład z oszczędności z, w Komendzie Śląskiej do, do Bełchatowskiej. Tak jak mówi pan komendant, to jest decyzja komendanta głównego policji. No więc tutaj pewnie, tak jak pan prezydent Matuśkiewicz wspomniał, będzie się angażował w jakąś, w jakąś sytuację, którą będzie próbował jednak doprowadzić do tego, żeby te, nie było to jakieś dużą uciążliwością dla Bełchatowian, tak? Bo to jest dla nas najważniejsze, a nie te sto tysięcy złotych, które M C S dostanie za wynajęcie stadionu, tak? Bo to mniej więcej o taką kwotę, o taką kwotę chodzi.